Cześć, jestem Mateusz, firma Mkbike. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy przedstawić Państwu spodnie Hummvee. Spodnie dostępne w trzech wariantach długości. Długie, spodnie krótkie oraz wersja 3/4. Na co warto zwrócić uwagę, wybierając te spodnie? Spodnie wykonano z lekkiego materiału, dodatkowo pokrytego teflonową powłoką hydrofobową zapewniającą odpychanie wody. Jeżeli chodzi o użyteczność, na pewno wewnętrzne panele zwiększające trwałość spodni oraz panele w wersji długiej przy końcu nogawek zwiększające odporność tej części na różnego rodzaju uszkodzenia mechaniczne. W wersji długiej znajdziemy trzy kieszenie z przodu zapinane na zamek, dwie kieszenie przednie o dosyć szerokich otworach, więc łatwo wyciągnąć stamtąd rzeczy nawet korzystając z rękawiczek, oraz kieszeń na lewej nogawce zapinana na zamek, na dokumenty bądź telefon. Z tyłu spodnie posiadają dwie duże kieszenie o znacznej pojemności oraz po lewej stronie karabinczyk do zapinania smyczy z kluczami bądź portfelem. Do regulacji spodni służy nam pasek oraz elastyczny ściągacz w pasie. Oczywiście istnieje możliwość regulacji szerokości nogawek dzięki systemowi rzepów oraz możliwości rozpięcia dosyć wysoko nogawki. Jeżeli chodzi o spodnie w długości shorty, czyli najkrótsza wersja, zwracamy uwagę na dodatkową kieszeń na prawej nogawce, również wykończona zamkiem. Na lewej nogawce umieszczono kieszonkę zamykaną na rzep. W wersji 3/4 oraz shortów spodnie posiadają dodatkowe otwory wentylacyjne służące lepszej regulacji temperatury. Spodnie, tak jak wspominałem, w wersji i 3/4 i w wersji shortów są wyposażone w wewnętrzne spodenki z systemem ClickFast o wkładce o gęstości 200. Więc zapewnia nam dodatkowy komfort użytkowania i najważniejsze, wkładka jest wypinana i możemy śmiało ją zastosować we wszystkich spodniach firmy Endury opartych na metodzie ClickFast. Jak widać, wewnętrzne spodenki posiadają trzy bolce, a ich Mocowanie znajduje się w wewnętrznej części spodni, czy to długich, czy shortów. Więc polecam spodnie każdemu, kto jeździ na rowerze, niezależnie od tego, czy potrzebuje spodni na zimę, na jesień, czy na lato. Spodnie Hummvee umożliwiają dobranie własnych spodni pod własne potrzeby. Jak widać, spodnie w wariantach krótszych, czyli shorty oraz 3/4 dostępne są w różnych wariantach kolorystycznych, więc wydaje mi się, że każdy z nas znajdzie coś dla siebie. Zapraszam do następnych odcinków. Do zobaczenia.